Cześć, witamy Was ponownie na kanale Fizjoterapia Umed Łódź. Dzisiaj przedstawimy Wam kolejne testy diagnostyczne, które można wykonać u pacjenta z dolegliwościami w dolnym odcinku kręgosłupa. Pierwszym testem, jaki Wam przedstawimy, jest test palce-podłoga. Sprawdzimy dzięki niemu zakres ruchomości kręgosłupa oraz stawów biodrowych. Pacjent wykonuje skłon do przodu przy wyprostowanych stawach kolanowych. Fizjoterapeuta mierzy odległość od opuszka najbardziej wysuniętego palca ręki, zazwyczaj trzeciego palca, do podłoża. Jeśli pacjent ma hipermobilność, wystarczy, aby stanął na podwyższeniu. Tu mierzymy od najdłuższego palca ręki do podłoża, na którym pacjent stoi. Ruch nie może być wymuszony. Test ten pokazuje pracę stawów całego kręgosłupa, stawów biodrowych oraz mięśni kręgosłupa i kończyn dolnych. Warto zwrócić uwagę na kształt krzywizn kręgosłupa. Ma on duże znaczenie podczas kontroli wyników leczenia. Kolejnym testem, który pozwoli nam zbadać zakres ruchomości kręgosłupa, jest test Otto-Schobera. Pacjent stoi i oznaczamy na nim wyrostek rylcowaty kręgu C7 oraz punkt leżący 30 cm niżej, a także wyrostek rylcowaty kręgu S1 i punkt, który leży 10 cm wyżej. Pacjent wykonuje skłon w przód, a terapeuta mierzy odległość między zaznaczonymi punktami. Następnie pacjent wykonuje skłon w tył, a terapeuta mierzy odległość między zaznaczonymi punktami. Pacjent prostuje się. Odległość zaznaczonych punktów w odcinku piersiowym powinna wynosić więcej o 2-4 cm przy pochyleniu do przodu, mniej o 1-2 cm przy przeproście. Odległość zaznaczonych punktów w odcinku lędźwiowym powinna wynosić do około 15 cm przy pochyleniu do przodu, do 8-9 cm przy przeproście. Jeśli podane miary są mniejsze, to może to znaczyć o zmianach zwyrodnieniowych i zapalnych w obrębie stawów kręgosłupa.
Kolejnym testem, jaki warto znać, jest test Leseque'a. Wykazuje on podrażnienie korzeni nerwowych. Pacjent znajduje się w pozycji leżenia tyłem, kończyny dolne są wyprostowane. Badający powoli unosi wyprostowaną kończynę dolną badanego do momentu wystąpienia bólu. Istnieje jeszcze inna wersja tego testu. Ona uwzględnia w tym momencie pozycję siedzącą. Wówczas badający prostuje kończynę dolną pacjenta w stawie kolanowym do wystąpienia bólu. Jeżeli wystąpi nagły bądź ostry ból w odcinku lędźwiowo-krzyżowym oraz w badanej kończynie dolnej, może wskazywać to na podrażnienie korzeni nerwowych, a w szczególności na kompresję nerwu kulszowego. Ten dodatni objaw występuje jedynie wtedy, gdy opisany ból błyskawicznie przenosi się do kończyny dolnej, a objęty w niej obszar zaburzeń ruchowo-czuciowych odpowiada zajętemu korzeniowi nerwowemu.
Jeżeli przy unoszeniu kończyny w okolicy krzyżowo-lędźwiowej bóle narastają wolno lub promieniują do tylnej powierzchni uda, są one zwykle spowodowane zmianami zwyrodnieniowymi stawów kręgosłupa, zapaleniami więzadeł miednicy czy znacznym wzrostem napięcia mięśni kulszowo-goleniowych. Kolejnym testem, jakim warto wykonać, jeżeli stwierdzimy test pozytywny w teście Laseque'a, jest test Bragarda. Pacjent znajduje się w leżeniu tyłem. Badający jedną ręką obejmuje piętę, a drugą chwyta od strony brzusznej staw kolanowy. Badający unosi wolno ku górze wyprostowaną w stawie kolanowym kończynę. Przy pojawieniu się bólu, jest to tak zwany objaw Laseque'a, kończynę opuszcza się do momentu, gdy ból ustąpi. W tej pozycji wykonuje się silne zgięcie grzbietowe stopy, które powoduje ponowne pojawienie się bólu przebiegającego wzdłuż nerwu kulszowego. Dodatni objaw Bragarda może świadczyć o ucisku korzeni nerwowych na odcinku L4-S1. Tępy bądź niespecyficzny ból na tylnej powierzchni uda z promieniowaniem do stawu kolanowego może świadczyć o podrażnieniu na skutek rozciągnięcia mięśni kulszowo-udowych i nie należy go mylić z objawem Laseque'a. Uczucie napięcia w łydce może być spowodowane zakrzepicą żył, zatorem lub przykurczem mięśnia brzuchatego łydki. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapki w górę i subskrypcję. Cześć!